Cześć, podróżnicy! Jeśli kiedykolwiek marzyliście o miejscu pełnym historii, tajemnic, starożytnych kultur i krajobrazów, które wyglądają, jakby pochodziły z innego świata, to Boliwia jest miejscem, którego nie możecie przegapić. Dziś porozmawiamy o tym fascynującym kraju, który znajduje się w sercu Ameryki Południowej, miejscu skrywającym tajemnice, legendy i niezliczone doświadczenia, które zapierają dech w piersiach. Ale najpierw, czy wiedzieliście, że Boliwia jest jednym z nielicznych krajów na świecie, który nie ma bezpośredniego dostępu do morza? Choć brak wybrzeża jest obecnie tematem sporów, nie przeszkodziło to Boliwii w zostaniu jednym z najciekawszych miejsc w całej Ameryce Łacińskiej. Więc jeśli jesteście gotowi na podróż pełną kultury, historii i naturalnego piękna, dołączcie do mnie, by odkryć życie w Boliwii. Ale zanim zaczniemy, pobierz nasz ekskluzywny przewodnik podróży z linku w bio i odkryj najlepsze porady, jak eksplorować świat. Nie przegap tego. Dodatkowo zapraszam do dołączenia do naszej społeczności, klikając przycisk subskrybuj i aktywując powiadomienia. Zostań do końca tego filmu, aby dowiedzieć się więcej o tym cudownym kraju. A teraz zaczynajmy naszą przygodę. Zacznijmy od trochę historii. Boliwia to kraj, który został naznaczony bogatym dziedzictwem rdzennej ludności, sięgającym cywilizacji takich jak Inkowie i Tiahuanaco, ludy, które pozostawiły niezatarte ślady w kulturze i krajobrazie kraju. Jednym z najbardziej enigmatycznych i tajemniczych miejsc w Boliwii jest stanowisko archeologiczne Tiwanaku, położone w pobliżu jeziora Titicaca. Ten kompleks, który był centrum cywilizacji Tiahuanaco, wciąż skrywa wiele tajemnic dotyczących tego, jak te starożytne kultury mogły zbudować tak imponujące pomniki bez technologii, którą znamy dzisiaj. Jednym z najbardziej intrygujących elementów Tiwanaku jest słynna Brama Słońca, kamienna struktura, która według niektórych ma związki ze starożytnymi wiedzą astronomiczną i może być rodzajem kalendarza słonecznego sprzed tysięcy lat. Ta tajemnica wciąż budzi debatę wśród archeologów i miłośników teorii alternatywnych, co nadaje temu miejscu jeszcze bardziej mistyczny charakter.
Tajemnice nie kończą się na Tiwanaku. Boliwia to kraj pełen legend i tradycji ludów przodków. Na przykład słynny Dom Księżyca w La Paz, kamienna struktura, która według niektórych była miejscem składania ofiar bogom w czasach przedkolumbijskich. Jednak to, co najbardziej zaskakuje, to atmosfera panująca w tym kraju, gdzie starożytne spotyka się z nowoczesnym w sposób unikalny. La Paz, stolica rządu Boliwii, to miasto, które zaskakuje swoją geografią. Wyobraź sobie miasto położone na wysokości ponad 3500 metrów nad poziomem morza, otoczone górami, które sprawiają, że wygląda, jakby było gigantyczną misą. Fakt, że miasto jest zbudowane w głębokiej dolinie pomiędzy górami, sprawia, że każdy widok jest sam w sobie spektaklem. Kolejnym tajemniczym aspektem Boliwii jest jej bliskość do jeziora Titicaca, najwyżej położonego jeziora na świecie, które nadaje się do żeglugi. To jezioro ma ogromne znaczenie historyczne i kulturowe dla ludów rdzennych, którzy wierzą, że jest to miejsce narodzin ludzkości. Pływające wyspy Uros, społeczność żyjąca na sztucznych wyspach zrobionych z trzciny totora, są żywym świadectwem symbiotycznej relacji, jaką Boliwijczycy mają ze swoim naturalnym środowiskiem. To tylko jeden z wielu powodów, dla których Boliwia wydaje się tak magiczna, ponieważ jest to nie tylko miejsce pełne historii, ale także przestrzeń pełna życia i kultury. A mówiąc o kulturze, nie możemy pominąć niesamowitej różnorodności, którą Boliwia oferuje. Mieszanka kultur rdzennych, hiszpańskich i afrykańskich znajduje odzwierciedlenie w tradycjach, kuchni, muzyce i ubiorze. Targowiska w La Paz na przykład to eksplozja kolorów, zapachów i dźwięków. Sprzedawcy rękodzieła, tekstyliów i lokalnych potraw zapraszają do zanurzenia się w jedyną w swoim rodzaju doświadczenie zmysłowe. Ale najbardziej imponujące jest to, jak Boliwijczycy potrafią utrzymać żywe tradycje, nawet w świecie, który szybko się rozwija. Tańce folklorystyczne, takie jak morenada, caporales czy diablada, wciąż stanowią fundamentalną część świąt i celebracji odbywających się przez cały rok. Jeśli jest coś, czego zdecydowanie nie możesz przegapić w Boliwii, to słynna Salar de Uyuni, największa pustynia solna na świecie. To miejsce jest naprawdę surrealistyczne i jest jednym z najbardziej imponujących krajobrazów, jakie możesz zobaczyć w całym swoim życiu.
Wyobraź sobie, że znajdujesz się na rozległej powierzchni soli, która rozciąga się, aż gdzie wzrok sięga, z niebem tak czystym, że horyzont wydaje się znikać. Podczas pory deszczowej salar zamienia się w gigantyczne lustro, odbijając niebo w widowisku tak niesamowitym, że trudno uwierzyć, że jest prawdziwe. To miejsce sprawia, że czujesz się mały, ale jednocześnie niezwykle połączony z naturą. Oczywiście Boliwia ma również tętniące życiem miasta. Miasta takie jak Santa Cruz, Cochabamba i Sucre mają swój własny urok i osobowość. Santa Cruz na przykład jest największym i najnowocześniejszym miastem w kraju, centrum gospodarczym, które przeżyło boom w ostatnich dekadach. Jej ciepły klimat i przyjaźni ludzie sprawiają, że jest to idealne miejsce do rozkoszowania się boliwijską gastronomią, która jest tak różnorodna jak jej kultura. Od słynnych salteñas, rodzaj pieroga nadziewanego mięsem, kurczakiem lub warzywami, po typowe danie z regionu Andów, pique macho, które jest mieszanką mięsa, ziemniaków, ostrej sosu i warzyw. W Boliwii znajdziesz coś dla każdego podniebienia. Mówiąc o boliwijskich kobietach, nie możemy pominąć ich piękna, siły i niezwykłej odporności. Kobiety w Boliwii odegrały kluczową rolę w zachowaniu tradycji i walce o prawa kobiet. W rejonach wiejskich wiele kobiet utrzymuje żywe zwyczaje przodków, podczas gdy w miastach prowadzą zmiany w społeczeństwie. Boliwijki są znane ze swojego unikalnego stylu, zwłaszcza z noszenia kapelusza chola, tradycyjnego elementu odzieży, który stał się symbolem tożsamości kulturowej i dumy. Ponadto Boliwia to kraj, który poczynił znaczące postępy w zakresie równości płci w ostatnich latach, z politykami publicznymi, które pomogły poprawić warunki życia i prawa kobiet. Jeśli chodzi o życie społeczne, Boliwia ma bardzo zrelaksowane i autentyczne podejście. Ludzie są ciepli i gościnni, a życie nocne, szczególnie w miastach takich jak La Paz i Santa Cruz, jest bardzo ożywione. Barów, restauracji i dyskotek oferują szeroką gamę rozrywki, od tradycyjnej muzyki andyjskiej po nowoczesne rytmy. Jest to jednak również miejsce, w którym szanuje się życie prywatne, a kultura boliwijska ma liberalne podejście do życia osobistego, z silnym naciskiem na rodzinę, społeczność i szacunek dla innych.
Jeśli chodzi o turystykę, Boliwia to miejsce dla tych, którzy szukają czegoś wyjątkowego. Nie znajdziesz tu plaż karaibskich wysp, ale znajdziesz autentyczność kraju, który potrafił utrzymać swoje tradycje i tożsamość kulturową w nienaruszonym stanie. Od gór Altiplano po równiny Amazonii, od najbardziej odległych wiosek po nowoczesne miasta, Boliwia ma coś dla każdego. Szlaki turystyczne po Andach, wyprawy po Amazonii, wizyty na rynkach rdzennych mieszkańców lub spacery po historycznych centrach kolonialnych. To wszystko stanowi część unikalnego doświadczenia, które oferuje Boliwia. Więc jeśli szukasz przygody podróży, która połączy cię z najgłębszymi zakątkami historii i kultury, zachęcam cię, abyś dodał Boliwię do swojej listy. Ten kraj to sama podróż, pełna tajemnic do odkrycia, krajobrazów, które zapierają dech w piersiach i kultury tak bogatej, że poczujesz się, jakbyś podróżował do innego świata. Nie wahaj się dłużej i przyjedź, aby poznać Boliwię. I tak dotarliśmy do końca filmu. Jeśli dotrwałeś do końca, serdecznie dziękujemy za obejrzenie całego materiału. Nie zapomnij dać łapki w górę i subskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych przygód w odkrywaniu świata. Włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z treściami. Nie zapomnij pobrać naszego ekskluzywnego przewodnika podróży z linku w bio i odkryj z nami najlepsze porady, jak zwiedzać świat. Do zobaczenia wkrótce.